Spółka komandytowa hit trzydziestu lat wolnej Polski. Optymalna forma prowadzenia biznesu dla małej, średniej, rodzinnej firmy. W dwudziestym pierwszym roku stała się podatnikiem C I T. Niektórzy mówią, że wtedy zarżnięto tę formę prowadzenia biznesu. Dużo firm uciekało wtedy od niej, czy to do spółki z o o, czy do spółki jawnej. A później przyszedł Polski Ład, Polski Ład dwa zero. Teraz mamy planowane zmiany w C I T. Czy spółka komandytowa jeszcze ma jakikolwiek sens? O tym porozmawiamy w dzisiejszym odcinku. Cześć, tu Michał Wilk z Dzień Dobry Podatki, czyli o podatkach najprościej jak się da. Jeśli jesteś tutaj pierwszy raz, zasubskrybuj mój kanał i kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnego kolejnego filmu. Spółka komandytowa. Rozbijmy tę formę prowadzenia biznesu na czynniki pierwsze. Przypomnę, że jest to spółka wpisywana do K R S, spółka prawa handlowego. Spółka, która posiada dwie grupy, mm, wspólników, tak zwanych komandytariuszy i komplementariuszy. Komandytariusze, e, nie ponoszą odpowiedzialności za, mm, zobowiązania spółki. Komplementariusze prowadzą sprawy spółki i ponoszą odpowiedzialność za to, co się dzieje w spółce. Wspólnicy spółki komandytowej, zarówno komandytariusze, jak i komplementariusze, płacą składki na Z U S. Podobnie jak w spółce jawnej, ale inaczej niż w spółce wieloosobowej, spółce, e, z o o. Spółka komandytowa prowadzi pełną księgowość, tutaj podobnie jak spółka z o o, ale inaczej niż spółka jawna. I przez te trzydzieści lat wolnej Polski, to o czym mówiłem, optymalna forma prowadzenia działalności, typowa struktura organizacyjna takiej spółki, typowy schemat wyglądał tak, że komandytariuszem byli ci właściciele biznesu, a komplementariuszem zwykle na niewielkim procencie udziału w zyskach była spółka z o o. Chodziło o to, żeby zachować jednokrotne opodatkowanie, bo spółka komandytowa nie płaciła podatku, tak jak spółka jawna, płacili, e, ten podatek dochodowy wspólnicy, przy jednoczesnym zabezpieczeniu ryzyka prowadzenia działalności, zabezpieczenia prywatnego majątku, e, wspólników komandytariuszy. Wszystko zmieniło się w dwudziestym pierwszym roku, kiedy spółka komandytowa stała się podatnikiem C I T i tu podobnie jak spółka z o o. Oznacza to, że spółka komandytowa płaci swój podatek, podatek C I T w stawce dziewięć procent bądź dziewiętnaście procent, ale przy wypłacie zysków tej spółki wspólnicy, zarówno komandytariusze, jak i komplementariusze, płacą swój dziewiętnastoprocentowy podatek od wypłaty zysków. No i teraz tak, skoro mamy spółkę komandytową, przypomnę, jest dwudziesty pierwszy rok, bardzo dużo spółek komandytowych w Polsce i ta spółka komandytowa staje się podatnikiem C I T, to nie dziwne, że, mm, przedsiębiorcy myśleli o ucieczce od tej formy prowadzenia działalności.
Część ze spółek komandytowych przekształciła się w spółki jawne po to, żeby zachować jednokrotne opodatkowanie. Część przekształciła się w spółki z o o. Pewnym powodem ucieczki w spółkę z o o mogła być ewentualnie chęć uniknięcia składek na ZUS. Część wreszcie spółek komandytowych, tych klasycznych spółek komandytowych, jak ja to nazywam, czyli spółek, w których komandytariuszem jest właściciel, komplementariuszem spółka z o o, zdecydowała się na roszadę, czyli zamianę ról pomiędzy komandytariuszem a komplementariuszem i zmianę jednocześnie proporcji udziału w zyskach. Dzięki temu po takiej roszadzie komplementariusz, czyli właściciel, osoba fizyczna, miał na przykład dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt pięć czy dziewięćdziesiąt dziewięć procent udziału w zyskach. Spółka z o o miała wtedy ten jeden, pięć czy dziesięć procent udziału w zyskach. Czemu to służyło? Otóż komplementariusz w spółce komandytowej po tych zmianach z dwudziestego pierwszego roku może odliczyć od swojego podatku od wypłaty zysków podatek C I T zapłacony przez spółkę komandytową. Dzięki temu przy małej spółce komandytowej, czyli tej do dwóch milionów euro obrotów, jest możliwe uzyskanie efektywnego opodatkowania na poziomie siedemnaście przecinek trzy procent, jeśli jesteś komplementariuszem. Stąd też w niektórych spółkach dochodziło do takiej roszady. I teraz w tym momencie pojawia się Polski Ład, który, przypomnę, dla działalności gospodarczej, czy to J D G, czy spółek jawnych, także spółek partnerskich, spółek cywilnych, wprowadził nieodliczalną od podatku i proporcjonalną do dochodu składkę zdrowotną, czyli de facto dla podatku liniowego dodatkowe cztery przecinek dziewięć procent obciążenia podatkowego. I teraz pytanie, co zadziało się w spółce komandytowej w kontekście Polskiego Ładu? A zadziało się kilka rzeczy. Tutaj również mamy składkę zdrowotną nieodliczalną od podatku, ale uwaga, składkę ryczałtową na poziomie około pięciuset sześćdziesięciu złotych na wspólnika. Już widać zatem, szczególnie przy firmach, który, w których właściciele osiągają wysokie dochody, że spółka komandytowa pozwala oszczędzić często bardzo istotne kwoty na składce zdrowotnej. Dodatkowo wspólnicy spółki komandytowej nie płacą daniny solidarnościowej, co łącznie może dawać bardzo ciekawą oszczędność podatkową. Ale mówimy tu cały czas o spółkach komandytowych, w których ci właściciele są komplementariuszami, czyli tych odwróconych spółek komandytowych. Przypomnę, że jeżeli jesteś komplementariuszem, to ponosisz pełną odpowiedzialność za prowadzony biznes. Wtedy zatem twoja sytuacja względem na przykład wierzycieli generalnie jest bardzo podobna do sytuacji wspólnika spółki jawnej. Ale w odróżnieniu od spółki jawnej nie płacisz, jeszcze raz przypomnę, daniny solidarnościowej i składka zdrowotna jest w większości przypadków zdecydowanie niższa. Jest tu pewien haczyk. Jeżeli regularnie wypłacasz w ciągu roku zaliczki na poczet zysków w takiej spółce komandytowej, czy w ogóle ze swojej firmy, to miej na względzie to, że organy podatkowe stoją na stanowisku, że w ciągu roku nie możesz pomniejszyć swojego podatku o podatek spółki komandytowej. Będziesz zatem płacić podatek dwa razy, możesz odzyskać tę nadpłatę po zakończeniu roku podatkowego. Stanowisko sądów administracyjnych jest tutaj odmienne, że ten podatek w ogóle w ciągu roku się nie należy. Zgadzam się z tym stanowiskiem. Pytanie oczywiście, jak postąpić, czy występować o swoją interpretację i walczyć w sądzie, czy oprzeć się na tych wyrokach sądów administracyjnych, no to już jest kwestia bardzo indywidualna, indywidualnego podejścia do ryzyka. Wadą takiego układu jest to, że ktoś oprócz ciebie jako właściciela biznesu, który jest komplementariuszem, musi być komandytariuszem. Może to być inny wspólnik, może to być ktoś z rodziny. Jest jednak konieczność, żeby ten wspólnik fizycznie był tym komandytariuszem. Pewnym rozwiązaniem jest spółka komandytowo-akcyjna, spółka celebrytka YouTube'a, która no jeszcze w dwa tysiące dwudziestym drugim roku jest o tyle bardziej atrakcyjna od spółki komandytowej, że tam w ogóle nie ma składki zdrowotnej, nawet tej ryczałtowej, nie ma też składek na ZUS, ale od pierwszego stycznia dwudziestego trzeciego roku to się zmieni. Mówię, ona jest pewnym rozwiązaniem tego problemu konieczności posiadania dwóch grup wspólników, ponieważ w spółce komandytowo-akcyjnej możesz jako właściciel biznesu być jednocześnie komplementariuszem, jak i akcjonariuszem. Nie ma wtedy potrzeby dokoptowania tego dodatkowego wspólnika. Spółka komandytowo-akcyjna jest jednak trochę droższa i trochę bardziej skomplikowana. Warto sobie to zatem indywidualnie przeanalizować. No właśnie, i teraz kluczowe pytanie, dla kogo spółka komandytowa ma jeszcze sens? Moim zdaniem, w pewnym uproszczeniu, bo każdą sytuację trzeba policzyć indywidualnie, dla jednoosobowych działalności, czy dla szczególnie spółek jawnych, to zakładamy, że jest przynajmniej dwóch czy dwoje wspólników, u których mamy podatek liniowy i nic innego nie wchodzi w grę, ani ryczałt, ani skala podatkowa się nie opłaci. No i ten podatek liniowy płacimy i boli nas cztery przecinek dziewięć procent składki zdrowotnej, bądź boli nas danina solidarnościowa, to już mówimy o troszkę większych biznesach. Wtedy taka spółka komandytowa, oczywiście odwrócona, może mieć sens. Odwrócona, czyli nic nie zyskujemy na zabezpieczeniu działalności, mamy za to oszczędność na składce zdrowotnej i ewentualnie tej daninie solidarnościowej. A co gdy już masz spółkę komandytową? Zastanawiasz się być może, czy od niej nie uciec, czy się nie przekształcić w jakąś inną formę. No i teraz pomyślmy, czy przekształcić się w spółkę jawną? Moim zdaniem bez sensu. Jeśli nie zależy Ci na ograniczeniu ryzyka prowadzonego biznesu, wybierz spółkę komandytową odwróconą i jako komplementariusz płać siedemnaście i trzy dziesiąte procent bądź dziewiętnaście procent podatku.
składkę zdrowotną na poziomie ryczałtowym i nie płać daniny solidarnościowej. Jeżeli ci zależy na bezpieczeństwie, czyli masz tę spółkę komandytową klasyczną, to co do zasady nie ma sensu przekształcenia się w spółkę z o o, bo to, co masz w spółce z o o, będziesz mieć w spółce komandytowej. Jest tutaj jeden wyjątek. Jeżeli chcesz skorzystać z estońskiego C I T, możesz rozważyć spółkę z o o, ale tylko w jednym przypadku. Zwracam uwagę, że spółka komandytowa i tak może już po Polskim Ładzie skorzystać z estońskiego C I T, ale żeby w ogóle wejść w estoński C I T, komplementariusz nie może być spółką z o o. W ogóle estoński C I T zakłada, że wspólnikami spółki mogą być wyłącznie osoby fizyczne. Więc jeżeli chcesz jako wspólnik być bezpieczny, a jednocześnie chcesz być w estońskim C I T, to nie możesz być w spółce komandytowej, no bo przecież ktoś w tej spółce komandytowej musi być komplementariuszem, ktoś, czyli osoba fizyczna, i musi brać odpowiedzialność za zobowiązania tej spółki. W związku z tym najczęściej w takim przypadku przekształcamy spółkę komandytową w spółkę z o o. Mamy na przykład dwoje wspólników osoby fizyczne i żaden, żadna z tych osób nie ma ochoty brać odpowiedzialności za e, firmę e, i w spółce z o o wtedy wchodzimy w estoński C I T. Jest tutaj jeden mały haczyk. Uważaj na stare zyski. Jeżeli przed dwudziestym pierwszym rokiem spółka wypracowała, nie będąc jeszcze podatnikiem C I T, zyski, które przecież już były wtedy opodatkowane, to są szczególne przepisy, które mówią, że możesz je teraz wypłacić bez podatku. Jeżeli przekształcisz się w spółkę z o o, to moim zdaniem nadal te zyski możesz wypłacić bez podatku. Można znaleźć na to interpretacje podatkowe, ale nie wynika to już z żadnego konkretnego przepisu. Zastanowiłbym się wtedy, czy nie uzyskać przy takim przekształceniu własnej interpretacji podatkowej. Zastanawiając się nad spółką komandytową czy nad różnymi przekształceniami, warto zawsze indywidualnie policzyć swoją sytuację w firmie. Możesz to zrobić na moim bezpłatnym kalkulatorze podatkowym przedsiębiorcy do pobrania z linku poniżej w ramach newslettera dla przedsiębiorców, Fundamentów Podatkowych Przedsiębiorców. To już wszystko. Jeśli masz jakiekolwiek pytania, zostaw komentarz poniżej, postaram się odpowiedzieć na Twoje pytania. Jeśli materiał Ci się podobał, kciuk w górę, zasubskrybuj mój kanał, pamiętaj również kliknąć dzwoneczek, aby nie pominąć żadnego kolejnego filmu. Do zobaczenia, cześć.